Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam nowość w Teamsach, czyli Breakout Roomy. Jak tworzyć osobne pokoje. Zapraszam. Przejdziemy sobie najpierw do spotkania. Jestem w kalendarzu. Klikam Breakout Room prezentacja, czyli mam takie spotkanie. Klikam dołącz. W tym spotkaniu jest również zaproszony Marek i Hania. Ja tutaj już jestem na podglądzie. Klikam dołącz, wyciszę sobie tylko mikrofon. I za chwileczkę dołączymy sobie tutaj po lewej stronie Hanią. Klikam dołącz. I po prawej stronie mamy Marka. I również klikam dołącz. W tym spotkaniu jest również Ilona, która już podłączyła się z osobnego komputera, co później zobaczycie. Wszyscy jesteśmy tutaj w tym spotkaniu. Ja jestem na dwóch przeglądarkach i jeszcze na mojej lokalnej aplikacji Microsoft Teams, ponieważ w tej aplikacji mogę kliknąć osobne pokoje, co pozwoli nam na rozdzielenie tych wszystkich osób na poszczególne grupy. Oni będą mogli rozmawiać sami w tych grupach, ja nie muszę tam też w ogóle dołączać, także świetne rozwiązanie po pierwsze na spotkaniach grupowych, kiedy menadżer chce też pracowników podzielić na grupy, ale również w przypadku edukacji, czyli zadań grupowych w szkole na lekcjach. Klikam osobne pokoje. Teraz mogę ustawić, ile pokoi potrzebujemy. Tak naprawdę możemy ich zrobić aż 50, my sobie ustawimy tylko 2. Możemy je przypisać automatycznie, czyli losowo użytkownicy będą do tych pokojów docierali, albo ręcznie. My sobie zrobimy ręcznie, ponieważ chcemy ich przydzielić osobiście. Mamy room 1 i room 2. Klikam trzy kropeczki przy tym pokoju, ten pokój jest pusty i zmieniam nazwę, ponieważ nic mi ten room 1 nie mówi. Ustawiam sobie północ i południe, dlatego że moich handlowców jako dyrektor sprzedaży mam podzielonych na północ i południe, oni są podzieleni na pół Polski. Mogę też tutaj pokój dodać, jeżeli zapomnę, dodać na przykład trzeciego pokoju i w tym momencie mogę klikać przypisz uczestników. Wybieram sobie poszczególnych uczestników, na przykład Hanię i Marka przypiszemy, klikam tutaj przypisz do południa, a Ilonę klikniemy przypisz do północ. I teraz widzimy, ile osób jest w pokoju północ, a ile osób jest w pokoju południe. W tym momencie te pokoje są zamknięte. Kliknę sobie uruchom pokoje i po kliknięciu uruchom pokoje trwa otwieranie. To znaczy, że teraz wszystkie te osoby, które są na naszym spotkaniu, trafią do każdego pokoju zgodnie z tym, jak były do niego przypisane. I za chwilę zobaczymy, to chwileczkę potrwa, zaraz pokoje będą otwarte i będzie można już rozmawiać w grupkach. Już widzimy, że północ 1 jest otwarty i południe za chwileczkę też będzie dostępny. Już widzimy, że te pokoje mamy otwarte i te osoby są w tych pokojach. Ja do każdego pokoju mogę kliknąć te trzy kropeczki i dołącz do pokoju. Teraz jestem w pokoju z Iloną i mogę zobaczyć, co tutaj u niej słychać, z kim ona rozmawia, o czym rozmawia. Jest oddzielna konwersacja, jest oddzielny widok członków. Widzimy, że tutaj Marka i Hani nie ma.
I też możemy podnosić rękę, nagrywać te spotkania, ustawiać widok galerii, napisy, efekty tła, także wszystko działa dokładnie tak samo. Ja teraz klikam powrót. Tutaj mamy powrót do głównego spotkania. Nie wchodząc do każdego pokoju, jeżeli takich pokojów faktycznie mamy 50 i nie musimy wchodzić do każdego i komunikować, słuchajcie, za 5 minut kończymy te grupowe spotkania i wracamy do tego głównego, mogę kliknąć tutaj trzy kropeczki, utwórz ogłoszenie i w tym momencie piszę: zostało 5 minut, powoli kończymy i klikam wyślij. I za chwileczkę zobaczymy, co się wydarzyło. Już tutaj widzimy po prawej stronie u Marka, że taki komunikat się pojawił. Ja teraz sobie minimalizuję to okienko i przechodzimy do komputera Ilony. Jestem teraz na komputerze Ilony. Widzicie, że pojawiło się tutaj coś większego i czarnego przede mną. Mogę tutaj kliknąć powrót, jeżeli jestem w spotkaniu, czyli tak jak widzieliście to przed chwilą. I po powrocie do głównego spotkania za każdym razem mogę kliknąć dołącz do pokoju, co oznacza, że dołączę do pokoju, do którego jestem przypisana. Nie mam do wyboru pokoju, do którego mogę dołączyć, tylko Marta widzi te wszystkie pokoje i kto jest do nich przypisany. Uczestnik widzi tylko dołącz do pokoju i to jest jeden konkretny pokój. Jedna osoba nie może być przypisana do dwóch pokojów naraz. Więc tutaj widzicie, jak to wygląda od strony użytkownika, a nie od strony organizatora tych pokoi. Już wracamy do mnie, teraz pokażę Wam, w jaki sposób można te pokoje zamknąć. Po prostu klikamy zamknij pokoje. To jest jeden przycisk, wszystkie pokoje się zamykają, a wszystkie osoby trafiają z powrotem do głównego spotkania. Także możemy każdej osobie napisać ogłoszenie, każdemu pokojowi, słuchajcie, za chwilę kończymy, a później po prostu kliknąć zamknij, oni nie muszą wracać ręcznie do naszego głównego spotkania. I teraz już widzimy, że pokój południe mamy zamknięty, pokój północ właśnie się zamyka i pojawia nam się przycisk uruchom pokoje i znowu możemy kliknąć to samo i znowu ich do tych pokoi rozesłać. Także kilkukrotnie możemy korzystać z tego podczas jednego spotkania, a nie musimy za każdym razem tworzyć ręcznie nowych pokoi. Pod tymi trzema kropeczkami możemy jeszcze kliknąć ustawienia pokoi i zaznaczyć automatycznie przenieść osoby do otwartych pokoi albo zezwalaj innym osobom na powrót do spotkania głównego. Jeżeli odznaczymy automatycznie przenieść osoby, to po kliknięciu uruchom pokoje te osoby automatycznie nie będą tam przeniesione. Pod tymi trzema kropeczkami mamy też coś takiego jak utwórz ponownie pokoje i wtedy te wszystkie pokoje nam usunie i będziemy tworzyli je od nowa. Także będzie całkowity reset przypisanych osób oraz ilości i nazw tych pokoi. Możemy kliknąć utwórz ponownie, wszystko nam się tutaj usuwa i my tworzymy je na nowo, czyli teraz na przykład dwa pokoje i przydzielenie automatycznie. Ja tworzę te pokoje i w ten sposób mamy już stworzone dwa pokoje i osoby są przypisane. My nie musimy robić tego ręcznie.